Szczęść Boże! Pragnę zachęcić wszystkich do podjęcia modlitewnego trudu za naszą Ojczyznę. Święty Paweł powiedział: Bracia moi najmilsi, bądźcie wytrwali i niezachwiani, zajęci zawsze ofiarnie dziełem Pańskim, pamiętając, że trud wasz nie pozostanie daremny w Panu. Tak i my bądźmy wytrwali, odmawiając 9- dniową nowennę za parlamentarzystów. Odmawiamy litanię do świętego Anioła Stróża Polski, do świętego Andrzeja Boboli, do świętego Jana Pawła II, do Matki Bożej Loretańskiej, do świętego Michała Archanioła, do Boga Ojca. Można zdecydować się na jedną litanię. Modlimy się za posłów i senatorów obecnej kadencji. Ich nawrócenie ułatwi przyjęcie ustawy blokującej działania przeciwników małżeństwa mężczyzny i kobiety, rodziny oraz demoralizujących młodzież. Jeżeli chcesz pomóc, aby ta nowenna dotarła do jak największej ilości osób, podnieś łapkę w górę.